W więziennym szpitalu na zgniłym posłaniu nieznany młodzieniec umiera. Pierś mu się porusza przy wolnym konaniu. Ach matko, ja syn twój umieram. Przy jego posłaniu siostrzyczka więzienna młodemu więźniowi tłumaczy: ty wrócisz do ojca, ty wrócisz do matki, nim róże zakwitną i bratki. Gorączka się wzmaga, to znowu opada, ten klawisz drzwi celi otwiera. Chce powstać, nie może, łzy z oczu się leją. Ach matko, ja syn twój umieram. O szóstej nad ranem wynieśli go z celi i skuli go w ciemnej mogile. Więźniowie jak stali, tak wszyscy płakali. Najmłodszy kolega nie żyje. W kaplicy więziennej, gdzie świece się palą, a przy nich niewiasta wyblakła. Och Boże, jedyny, to syn mój jedyny, umiera zakuty w kajdany.